No, dzieciaczki, młodzież się bawi. Młodzież, proszę uprzejmie. Trochę już zmęczona, bo zamiast kręcić, to ja się zajęłam innymi rzeczami. <laughs> No widać, że Iga zaskoczyła, jeśli chodzi o motylka. Jest najbardziej wytrwała. O, Iwuś też jej pomaga. Ciekawa jestem, czy już potraficie rozpoznać kotki. Kanapa się cieszy wielkim powodzeniem. Aha, <laughs> a tu nadleciał Karolek. Karolek jest szczęśliwy. Karolek tutaj jak stado koni tupta. On im więcej kotków, tym lepiej. <laughs> Naprawdę. <laughs> Ej, Karol jest bezbłędny. Karolku, chodź. No się tam czai na korytarzu. Zagląda tylko. I mówi, bawcie się ze mną, a nie z motylkiem. Chodź, Karolciu, chodź, kochany. Tak jesteś słodziak niesamowity. <laughs> A kto to się tak najeżył? Igunia się tak najeżyła. O, jakie piękne zabawy. No, szczęśliwy kotek, odwiedziny. No tak właściwie mogłoby wyglądać dokocenie. To jest taki dobry przykład, to co się tutaj działo od początku. Najpierw kotki były w osobnych pomieszczeniach, mogły się oglądać przez siatkę. I tam przez tą siatkę były różne prychania, to znaczy Igunia tutaj. No, takie niepewności, ale przekonały się, obserwując się, że sobie nie zagrażają. No i proszę. I teraz już się spotykają bez żadnych problemów, chociaż właśnie też nie od razu naraz. Nie od razu są całe, są ze sobą. Tylko trochę są, potem znowu wracają do siebie i właściwie myślę, że już mogłabym je zostawić tutaj razem, ale jeszcze tego nie zrobię. Ale jeszcze muszę Wam pokazać tutaj naszego króla. No królu, wiem, ciotka nie otworzyła okna. To dopiero, widzisz, a ty zawsze jesteś nauczony, że trochę wietrzymy. Tu wkładamy taką piłeczkę, żeby ci nie przytrzasnęło, tak? Królu?
Zobacz, ta młodzież tak szaleje. Nawet ze względu na ciebie nie zostawię ich tutaj, bo byś nie miał chwili spokoju. Wiesz, nawet ta obróżka mogłaby ci nie pomóc. O, co tu się działo? Ja się spóźniłam, ale na pewno widać było przez kamerkę. <laughs> No, słuchajcie, to są piękne, piękne sceny, piękne chwile. Wszystko dobrze. Wszystko super. To znaczy tak, Karol robi taką niestety kupę, która nie jest dobra. Ale tak może działać na niego ten antybiotyk, który bierze na skórę. Antybiotyk kończy brać w sobotę. Więc zobaczymy, czy potem się to unormuje. Karolku, ja właśnie mówię, że wszystko dobrze, a ty się już tam umyłeś, ja przed chwilą widziałam, wiesz? Umyłeś się, tak. Chociaż ciotki dzisiaj też donosiły, Jola donosiła, że było po 5 minut mycia po prostu tylko. Idzie przez to pole. <laughs> Król Karol Wielki. Król Karol Wielki i całkiem spokojny, ganiają koło niego, szaleją, a on spokojnie się wyciągnął. No, super, kochanie. To co, wszystkim życzymy miłego dnia. <laughs> Może jeszcze potem coś nagramy.